Cześć Agnieszko, witaj bardzo serdecznie.
Cześć Piotrek.
Cieszę się, że odwiedziłaś moje rodzinne miasto Gdańsk i cieszę się, że mamy chwilkę, żeby usiąść i porozmawiać na temat tradingu. Przygotowałem dla Ciebie listę pytań.
Dziękuję przede wszystkim za zaproszenie. Uwielbiam Gdańsk, także no aż się boję. <laughs>
Super. Nie, no pytania oczywiście są bardzo proste, ale myślę, że naszych słuchaczy bardzo interesują. Pytania, które często ludzie zadają nam w mailach czy, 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 czy na webinarach nas pytają. Tej strategii, której Ty uczysz, czy, mm, czy można jej się szybko nauczyć? Czy, czy trzeba mieć jakieś specjalne umiejętności, żeby ją opanować? Wiem też, że, że Ty uczysz, że masz studentów, którym przekazujesz wiedzę i, i się dzielisz tą z, z, z traderami. Z Twojego doświadczenia, jakbyś mógł powiedzieć, ile trzeba poświęcić czasu, czy jak szybko można opanować Twoją strategię?
To znaczy tutaj nie ma żadnych ograniczeń. To wszystko zależy właśnie od czasu, od preferencji danej osoby, ile potrafi przeznaczyć na naukę danej strategii. Mam, mam właśnie studentów ostatnio tutaj też, co przedstawiałam, Kacper, który no po prostu wysłał mi wiadomość, Agnieszka, to działa, dwanaście tysięcy, pamiętam tą kwotę, sto czterdzieści dwa złote zarobił w, w trzy dni, a Kacper, żeby była jasność, on pracuje na etacie, on tylko może się uczyć po południu i on powiedział, ja przeznaczyłem, bo się pytałam, ile przeznaczył na naukę, godzinę dziennie, taką godzinę dziennie i praktycznie w ciągu miesiąca już zaczął zarabiać.
Dobrze zrozumiałem? dwanaście tysięcy w trzy dni zarobił?
dwanaście tysięcy sto czterdzieści dwa złote w trzy dni. Są też studenci, którzy po dwóch, trzech tygodniach, a też są osoby, które potrzebują troszeczkę więcej czasu, to jest dwa, trzy miesiące.
Czy według Ciebie trzeba mieć umysł ścisły albo jakieś szczególne predyspozycje, żeby się nauczyć tradować?
To jest moim zdaniem takie kategoryzowanie. Do nauki wystarczą chęci. Przede wszystkim jeżeli masz laptop, dostęp do internetu i właśnie ta decyzja, że chcesz coś zmienić w swoim życiu, że chcesz coś zacząć, to, to po prostu nie ma żadnych ograniczeń. Tak uważam.
A powiedz mi, a Ty byś się określiła jako umysł ścisły, czy bardziej humanistyczny?
Ja siebie nie ograniczam, bo są możliwości nieograniczone.
Okej. Okej. Czyli według Ciebie kompletnie nie ma znaczenia, czyli ktoś się określa.
Nie, czy nie ma znaczenia, czy to jest osoba starsza, młodsza, czy pracuje na etacie, czy, czy jakiego jest koloru skóry, to absolutnie nie ma znaczenia. Wystarczą naprawdę chęci, bo ja stawiam na prostotę w tradingu i tego też uczę. I ja sobie po prostu nie dam powiedzieć, bo osoby, które po prostu też działają na rynkach finansowych, to wiedzą, jakie ruchy potrafi zrobić na przykład indeks D A X dwieście, trzysta punktów dziennie. Ale taki jeden klocek Renko, który ma pięć punktów, nie uwierzę, że po prostu tego nie, z-, nie złapiesz w ciągu jednego dnia. Mi wystarczy tylko jedna transakcja dziennie, dziękuję, zamykam platformę i mam czas dla siebie i dla swoich najbliższych.
To jest właśnie fajne w Twoim tradingu, że Ty masz ustawiony cel dzienny, tak? Masz jakiś cel do zrealizowania, Kilka pipsów, zrobiłam to, dziękuję, zamykam trade i kończę dzień, dzień pracy.
Tak, tak. Tak, tak, oczywiście. To wszystko zależy też od sytuacji na, na, na rynku, bo jeżeli na przykład jest tak zwana konsolidacja, czyli ta cena nie może się zdecydować, raz idzie do góry, raz na dół, to u mnie nie ma dyskusji. Jeden klocek Renko, tak ustawiam sobie sztywny tak zwany take profit, czyli realizację zysków i wszystko w temacie.
Super. Często nas e, słuchacze pytają o to, z jakim kapitałem należy zacząć tradować, od jakiego kapitału ma sens już inwestować na giełdzie czy na Forex.
To znaczy teraz obecnie to jest taki wybór brokerów, którzy oferują tak zwane mikroloty, to można zacząć nawet już od stu złotych, sto złotych, pięćset złotych, co ja też pokazuję, mam takie swoje testowe rachunki, że pokazuję na przykład jak z pięciuset złotych osiem procent w ciągu trzech, trzech dni zarobiłam. Na spokojnie właśnie tutaj, czy to ten jeden klocek Renko, czy jak tutaj pozwolił rynek, realizacja zysku po tych klocuszkach Renko. Także nie ma naprawdę absolutnie tutaj ograniczeń. Może to być tysiąc złotych czy dziesięć tysięcy złotych. Wszystko zależy od osoby, która, jaki ma kapitał, załóżmy taki wolny, czy oszczędności.
Czy według Ciebie inwestowanie na Forex jest bezpieczne?
To znaczy, wiesz co, ja nie wiem, co jest w życiu bezpieczne. To tak jak z jazdą samochodem. Jeżeli nie nauczysz się, nie znasz przepisów, nie, nie ćwiczysz, nie, nie, to, to, to jest wręcz samobójstwo dla osoby albo niebezpieczeństwo dla drugiej osoby. Tak samo jest z inwestowaniem, z tradingiem na rynku Forex czy na innych instrumentach finansowych. Jeżeli masz odpowiednią wiedzę, wiesz kiedy wejść, wiesz kiedy błyskawicznie zabezpieczać pozycję, bo ja tak robię, to i kiedy realizować zyski, no to wtedy trading jest dla Ciebie przyjemnością.
Okay, czyli tak podsumowując, jeżeli wiesz, co robić, to jest to bezpieczne, a jeżeli nie wiesz, co robić, to jest to niebezpieczne.
Oczywiście, nawet jeżeli jest transakcja nie po mojej myśli, ale ja, ja widzę, co się działo na, na rynku, to ja nie mam nic sobie do, do zarzucenia, jeżeli ja postępowałam według zasad swojej strategii scalpingowej właśnie na Renko. Także to, to nie ma ograniczeń, dlatego bez, nic, myślę, że nic w życiu nie jest bezpieczne. No, nikt ci nie da stu procent, słuchaj, na bank ty zarobisz, albo na bank to się uda, nie? To jeżeli nie spróbujesz, to się nie przekonasz.
Kolejne pytanie już po części odpowiedziałaś, jeżeli jak mówiłaś o Kacprze, który zrobił dwanaście tysięcy w ciągu trzech dni i mówi, mówiłaś, chyba powiedziałaś, że on pracował na etacie i robił to po godzinach. Bo z tym jest właśnie związane moje pytanie, czy Twój system inwestowania, czy, czy, czy Twój scalping na Renko można połączyć z pracą na etacie?
No jak najbardziej. Przecież rynek jest czynny pięć dni w tygodniu e, przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nawet mi jak nie pasuje z rana, to są sesje po południu, piętnasta, szesnasta, a nawet dwudziesta, dwudziesta druga. Mam różnych studentów, kursantów, o, emeryci są to, są to górnicy, są to nauczyciele, są to osoby pracujące w szpitalu, także osoby pracujące fizycznie czy na, na budowie. Też zdarzyła, zdarzył mi się jeden kursant, który jeździł tirem i, i z nim rozmawiając, to sam powiedział: Agnieszka, czy ja dam radę. Dał radę. Wieczorami, po południu nie było problemu. Także to, to, to nie ma żadnych nie, ograniczeń.
Tak, myślę, że dodatkowo my żyjemy w Europie, czyli w takiej strefie czasowej, że w ciągu naszego dnia pracy wiadomo, że handluje Europa, ale od godziny piętnastej, szesnastej zaczyna handlować Ameryka, czyli Stany, tak? I możemy tam spokojnie do dwudziestej drugiej jakby razem z nimi tradować i to są...
Tak, tak, oczywiście. Ja też pokazuję nawet na swoich też e, przykładach, że o tutaj o dwudziestej, po dwudziestej, nawet przed dwudziestą drugą, że e, tutaj była transakcja. Także, także mamy dwadzieścia cztery godziny.
Jak długo zajmuje dojście do momentu, w którym mogę porzucić pracę na etacie?
No to już chyba wcześniej odpowiedziałam, no to wszystko zależy po prostu od zaangażowania, od czasu, jaki możemy sobie dać i przede wszystkim od podejścia, od myślenia naszego. Jeżeli ja zawsze już tak nauczyłam swój umysł, że budzę się rano, mam tak, takie swoje rytuały, wyprowadzam siebie na spacer i przede wszystkim e, mówię do siebie, ja będę miała dzisiaj wspaniały dzień, dzisiaj e, zarobię na, na DAX-ie, na moim ulubieńcu. I tak wtedy to, to bardzo dużo pomaga, to właśnie nasze nastawienie, ten stan nasz umysłu, bo powtarzam też na swoich szkoleniach, na webinarach, że głównym sukcesem właśnie do e, głównym w ogóle, żeby uzyskać sukces na giełdzie Forex i innych instrumentach finansowych, to właśnie jest nasz stan umysłu plus oczywiście trzymanie się zasad danej strategii.
Powiedz mi, jakich zwrotów kapitału można się spodziewać, stosując Twoją strategię Renko?
To znaczy, wiesz co, Piotrek, ja Ci powiem tak, zależy. Zależy jak to, jak się nastawi, zależy od wolumenu transakcji. Mam tutaj osoby, mnóstwo mam wyników, co przesyłają mi swoje statementy, czyli wyniki, gdzie jeden, dwa procent, nawet cztery procent dziennie, to nie tylko, że ja zarabiam, ale również inne osoby. Jest Artur, który no fantastycznie przez miesiąc miał dziewięćdziesięcioczteroprocentową skuteczność w swoim tradingu. To profesjonali-, profesjonalista, to taka moja duma, mogę powie-, powie-, powiedzieć. Ostatnio też Ania zarobiła w ciągu jednego dnia dziesięć tysięcy złotych. Matka samotnie wychowująca dwójkę dzieci. Andrzej Górnik w ciągu siedmiu dni zarobił czternaście tysięcy złotych. To są osoby, które mi wysyłają też mniejsze kwoty. Agnieszka, super, ja zrobiłem pięćset złotych w, w tygodniu, przez miesiąc zarobiłem dwa tysiące albo cztery tysiące złotych. Wszystko też zależy, jak sobie ustawisz, ile ma ten jeden klocuszek Renko na przykład dla Ciebie zarabiać. Także no, możliwości są nieograniczone.
Okej, mówimy tutaj o zyskach, a też wiadomo, że, że inwestowanie się to wiąże ze stratami.
Też są, oczywiście, że to działa w dwie strony. Można zarobić i można stracić, ale jeżeli postępujemy według właśnie zasad danej strategii, nic nie zmieniamy, nic nie ulepszamy, to wówczas, jeżeli mi się, mi się zdarzy transakcja nie po mojej, po mojej myśli, czy moim studentom, to zawsze wtedy mówię, żeby robić screeny swoich transakcji. To ja wtedy widzę, co się działo. Aha, czy wtedy dzia-, Czy wtedy na rynku grały moje emocje, czy wtedy moja strategia. To wtedy ja wiem, aha, dobrze, Agnieszka, postąpiłaś dobrze, wszystko było ok. Rynek jest nieprzewidywalny, nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć.
Mhm. Wiem, że, że strategia Renko należy do strategii scalpingowych. Powiedz mi, dlaczego właśnie scalping? Dlaczego ta forma inwestowania Cię?
Bo ja nie lubię czekać. Bo ja nie lubię czekać, ja lubię, kiedy są widoczne wyniki tu i teraz, a właśnie scalping pozwala mi uzyskać już, ja już wszystko wiem po kilku minutach, a nawet po kilku sekundach. A idealne, wręcz idealnie współgra scalping ze świecami Renko. To, to one chyba są do siebie stworzone. To, to Renko, scalping, Forex, DAX są szyte na miarę, jak garnitur.
Agnieszko, jakbyś mogła w kilku słowach powiedzieć, od czego zależy sukces na, na rynku Forex?
Od stanu naszego umysłu. To, to, to tak e, mogę Ci powiedzieć. Po prostu od, e, od naszych chęci, tak jak ja powiedziałam, od decyzji. W ogóle musisz podjąć decyzję, że coś chcesz zmienić w swoim życiu. Ja też podjęłam taką decyzję i żeby po prostu się nigdy nie poddawać. Nawet jak coś nie idzie po naszej myśli, żeby to przeanalizować, żeby zobaczyć, co, co wpłynęło na, na, na to, co się wydarzyło. Od tego zależy sukces na rynkach w ogóle finansowych. Nie kierować się innymi osobami, nawet się nie kierujcie, nie kierujcie się moją osobą, bo każdy z nas jest inny. Każdy mu, musi coś dopasować do siebie. Trzeba słuchać swojego serca.
Agnieszko, jakbyś mogła dać kilka najważniejszych według Ciebie rad dla początkujących, co to by było?
No przede wszystkim, jeżeli osoba, która zaczyna, która testuje dany, daną strategię, no to absolutnie nie przerabiać, upiększać, bo to prowadzi donikąd, to czyści depozyt, ja już to też przerabiałam. I jeszcze taka dobra też rada dla osób początkujących, też wiem oczywiście z, z własnego doświadczenia, że chciwość to jest zguba dla portfela tradera. I dlatego ja uczę swoich studentów przede wszystkim jedna transakcja dziennie, jeden malutki klocek ręką, dziękuję, do widzenia, mam czas dla siebie. Ja, ja cenię swoje zdrowie, ja cenię swoje pieniądze, dlatego naprawdę na początku może to być trudne, bo każdy tutaj nie chce, chce wyłapywać, nie wiem jakie duże ruchy, ale zobaczycie, moi drodzy, zobaczycie, jeżeli wdrożycie to, co ja tutaj o tym, co Wam powiedziałam, że mało nie oznacza mniej, nawet w scalpingu.
Okej. Super. Super. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, Agnieszko, za te wszystkie odpowiedzi. Na pewno jestem przekonany, że ta wiedza pozwoli rozwinąć się naszym słuchaczom i ulepszy ich trading. Także w ich imieniu naszych słuchaczy bardzo Ci dziękuję i pewnie do zobaczenia.
Dziękuję również. Do zobaczenia.
Żegnamy. Pa!
Dziękuję, pozdrawiam.